Trzy zadanka, trzy superlosy, jeden cel. Wydropić coś lepszego niż klapki i Mazdę 323. Wszystkie trzy zadania ogarniamy jedną bestią, Audi TT RS z 2010 roku. Wrzuć sobie ten tuning, bo to wszechstronny wariat, ogarnie bramkę, zakręt, drift i jeszcze zrobi kawę na wynos. TT gotowe, to jako pierwsze mamy bramkę zdobywcy Gonitwa w kanionie. Trzeba dojechać tak, żeby zostało nam 16 sekund, ale spokojnie, tą furą to można nawet z 10 sekund szybciej. Ogień, gaz w podłogę i ciśniemy przez ten kanion, jakby tam czekała ostatnia paczka chipsów w sklepie. Trzymamy się prawej strony i wjeżdżamy do tunelu. Tam zjeżdżamy lekko na lewo, a zaraz potem wracamy ostro do prawej. Szykanka potrafi zaskoczyć, więc lepiej mieć refleks jak kierowca rajdowy na espresso. Wyjeżdżamy z tunelu i od razu odbijamy na trawnik. Nie wodą, bo wodą to nie przelecisz, tylko utniesz jak kamień w mule. W odpowiednim miejscu zjeżdżamy na ulicę i teraz moment prawdy. Kosimy górkę po lewej, TT odbije jak kangur po Taurynie, przelatujemy przez kolejny garb jak rakieta z jednoosobowym biletem na orbitę, lecimy jak wściekli i meldujemy się na mecie z 25 sekundami zapasu, czyli 9 więcej niż wymagane. Pierwsze zadanie zaliczone, możemy lecieć dalej. Strefa driftu Otromundo, czas zakręcić światem. Musimy wyciągnąć 80 tysięcy punktów w tej strefie driftu. I teraz pytanie za milion monet, czy Audi Quattro da radę zatańczyć bokiem po meksykańskim szutrze? No jasne, że się da, ale trzeba ją poczuć. Ten samochód lubi kontrolę, nie wchodzi w poślizg jak unicorn po kawie, ale jak mu dasz delikatnie po gazie, to zarzuci tyłkiem jak zły. Audi TT RS Coupe to nie jest typowy driftowóz, to maszyna stworzona z myślą o precyzji. Jeździła w europejskich pucharach wyścigowych, TT Cupach, a nawet śmigała po Nürburgringu. Ale jak ją dobrze ubrać w tuning, odciąć trakcję i przyciąć kąt skrętu, to potrafi zatańczyć tak, że Ken Block kiwnąłby z uznaniem. W Otromundo wyciągniesz nią ponad 100 tysięcy punktów. Nie będzie to jak latanie bokiem Japończykiem, ale gwarantuję, bokiem da się lecieć i to z klasą. Quattro, piórko na kierze i jazda. Skaliste Wzgórza. Brzmi jak nazwa wsi pod Kielcami, ale to właśnie tu robimy kolejne zadanie. 105 km na godzinę w porze deszczowej. Dla tetetki to jak spacer po bułki, trasa śliska jak polityczna obietnica, ale lecimy. Gaz w podłogę i nie oglądamy się za siebie. A jak nie wyjdzie, no to próbujemy raz i udajemy, że pierwszego podejścia nie było. A jak nie dociągniemy tych 105 na godzinę, to trudno. Wytłumaczymy, że była mgła, wilgoć i pies nam wybiegł na drogę. Nie no, robimy to z nadwyżką. Jeśli film Ci się przydał, wiadomo, subik, like, może jakaś wirtualna kawusia, a jak masz ochotę na więcej takich turboakcji, to zapraszam do kolejnych odcinków na BursztynGames. Będzie się działo, będzie grzane, będzie bokiem, elo.